Kolec i jego kompanii chcą dobrać się do naszego miodu! To panna Klementyna dlaczego nie odleciała? O. O. E, to już nie nasza sprawa! Prawo mówi, że trzeba uciekać! Musimy o? jej pomóc! Ty to zrobisz? Ja. Tak, ty, Guciu! Reszta za mną. Hej! Nie wolno wam ryzykować! To niezgodne z zasadami! <laughs> Przygoncie, stąd te pszczoły! Miejmy nadzieję, że maja znowu nie popsuje nam planów! Zimne treści! <tryk> Guciu, co ty tu robisz? Też chciałbym wiedzieć. Słodki miodek, czeka, Pasiak. Hmm? Gotowi? Do biegu! Start! Oh! Na nich, Pasiak! Nie! Gotowy? Tak, wujku! Oh! Oh! <laughs> tak! Jeszcze się rozejrzę! Nie ma żadnej osy! Nie A! lubię, gdy ktoś mi przeszkadza! Pora, żebyś stąd odleciała, maleńka! Siu! Nie rozkazuj mi! Niby dlaczego nie! Jestem większy i szybszy! Ja tu ustalam zasady! Tam. Za to ja jestem sprytniejsza od ciebie i mam na dzisiaj dość zasad! <grym skrywa> Ją maju, mają. Do nie zobaczenia. Dziękujemy za pomoc sędzio. Ja tylko e, broniłem miodu. Takie są zasady. Nawiązując do zasad, uważam, że maja powinna zostać. To ona z przyjaciółmi uratowała Klementynę i przegoniła gang os. Mam nadzieję, że napisze pan o tym w raporcie do Rady Królowych. <O>!